Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Tymi słowami pozdrawiam was wszystkich zebranych w tej pięknej świątyni, której patronuje święty Jakub, o którym mówi także dzisiejsza Ewangelia. Cieszę się, że mogę w trzynastą niedzielę zwykłą tutaj sprawować mszę świętą, złożyć Bogu ofiarę uwielbienia, dziękczynienia, przebłagania i prośby. Do tego usposabia nas ta piękna świątynia, o której rys historyczny przedstawił nam wasz ksiądz proboszcz, za co mu bardzo dziękujemy. I cieszę się, że jest ona świadectwem całych dziesięcioleci, a może stuleci, jakie tu pielgrzymce wiary, nadziei i miłości po ziemskich drogach do wiecznych przeznaczeń spędzili wasi przodkowie, całe pokolenia. I ta świątynia przecież jest niczym innym jak wyrazem ich wiary, ich miłości, ich przywiązania do Kościoła katolickiego, pójście za Chrystusem w duchu dzisiejszych słów ewangelicznych, które usłyszeliśmy przed chwilą. Oni odeszli i oczekują na dzień zmartwychwstania zmarłych, wszystkich zmarłych, ale po nich pozostało to, co świadczy o ich wierze, o ich miłości, o ich nadziei, a także o trosce o nas, ażeby przekazać nam to, co dziś tu widzimy w formie pięknie wyrażonej i architektonicznej, i w formie wystroju wewnętrznego tej świątyni. Tak każdy z nas, jeśli wchodzi do świątyni, powinien odczytywać nie rozreklamowane tendencyjnie przez różne antyklerykalne środowiska, które oskarżają księży o bogactwo niebywałe. To jest bogactwo naszych przodków, wyrażone poprzez to, co widzimy okiem A co zostało zmaterializowane i w sposób artystyczny wyrażone poprzez ludzi obdarzonych talentem, ale dzięki troskliwości kapłanów, którzy tu pracowali i wiernych, którzy ich wspomagali. I to jest nasze bogactwo wspólne Kościoła, tej waszej parafii, które przechodzi z pokolenia na pokolenie i każdy, kto wchodzi do tej świątyni, tak powinien spoglądać na parafię całą, na to, co wyraziło się w ich wierze, nadziei, miłości zmaterializowanej, jeżeli tak można powiedzieć, czego wyrazem jest ta właśnie świątynia, w której wy przychodzicie każdą niedzielę i święta, aby wielbić Pana Boga i czasem nawet nie myśląc o tym, że jest to owoc pracy pokoleń ludzi, którzy uwrażliwieni na piękno chwały Bożej uczynili ten dom domem modlitwy, który jest owocem wiary, jak powiedziałem, całych pokoleń, które minęły, przeszły, a pozostawili ten ślad, który nas powinien usposabiać do tego, abyśmy uszanowali ich wielkość ducha, ich wiarę i miłość także do nas poprzez tę świątynię, która jest dzisiaj miejscem modlitwy naszej i spotkaniem z Panem Bogiem. Przed chwilą wysłuchaliśmy pierwszego, drugiego i trzeciego czytania liturgicznego. Ja chcę zwrócić uwagę na dwie takie ważne dla mnie przynajmniej myśli, które są uderzające. Pierwsza myśl, która jest wzięta z listu do Galatów, gdzie apostoł Paweł, pisząc do Galatów, wypowiada wspaniałe myśli, że do wolności powołał nas Chrystus. Każdy z nas został stworzony jako zwieńczenie dzieła stworzenia przez Pana czasu i wieczności i uczynił z nas zwieńczeniem stworzenia, ale to nie my jesteśmy stwórcą świata, my jesteśmy stworzeniem w hierarchii tych stworzeń, jakie istnieją w kosmosie i w świecie całym, jakie istnieją na ziemi przede wszystkim.
I obdarzył nas rozumem i wolnowolą. Jan Paweł drugi w czasie swoich podróży do ojczyzny często nam przypominał o tym w swoich przemówieniach i nawoływał do tego, abyśmy Bogu dziękowali za to wielkie zaufanie, jakim nas obdarował, za to, że dał nam każdemu w sposób indywidualny te dary i te sprawności, które są wystarczające, ażeby każdy z nas mógł przemierzyć drogę pielgrzymowania ziemskiego i zrealizować siebie i osiągnąć życie wieczne. Chodzi tylko o to, abyśmy umiejętnie te dary Boże umieli wykorzystać, rozwijali je, a nie zmarnowali. I druga rzecz, o której tak mocno i jasno papież nam mówił w duchu właśnie tych słów wypowiedzianych w drugim czytaniu dzisiejszym, że obdarował człowieka wielkim zaufaniem, czyniąc go wolnym, obdarowując go wolną wolą, do tego stopnia, że człowiek może sprzeciwić się Panu Bogu. Na tym właśnie polega także grzech człowieka, że znając naukę Bożą, znając Jego przykazania, człowiek jako stworzenie wolne może, to znaczy jest w stanie sprzeciwić się Panu Bogu i na tym polega grzech człowieka, że lekceważy Jego przykazania, Jego wolę i sprzeciwia się Jemu i idzie własną drogą, a nie drogą te powołania, którą Pan Bóg mu wyznaczył. Czytaliśmy przed chwilą i słyszeliśmy słowa właśnie wypowiedziane także przez czytającego ten list do Galatów, przedstawiające uczniów Chrystusa, którzy uprzedzali w Jego drogę do Jerozolimy przez Samarię i chcieli przygotować miejsce spoczynku czy zatrzymania się w tej drodze, ponieważ pielgrzymka z Galilei do Judei, gdzie leży Jerozolima, prowadziła przez Samarię. Czasem ją omijano, czasem szli poprzez Samarię i szukali miejsca zatrzymania się. W miejscowości, której nie określono nazwą, otrzymali odpowiedź negatywną. I jaka była reakcja uczniów?
Nie w duchu Jezusa Chrystusa. Byli skłonni sprawić, ażeby ogień spłynął na tę miejscowość i ją zniszczył. I zwierzyli się z tą myślą Jezusowi Chrystusowi, który kategorycznie od tej myśli ich odciągnął i dał stanowczo odpowiedź, aby tego nie czynić. Jakże to wymowna dla nas nauka, jakże także powiązana z tym, co mieści się w kategoriach wolności człowieka. Człowiek często, kiedy jest dotknięty jakąś niesprawiedliwością, albo jakąś krzywdą, albo jakimś gestem, czy czymś, co według jego oceny jest naganne, odwołuje się w pierwszym rzędzie jako człowiek wolny do zemsty, do wyrządzenia czegoś takiego, co jest odpowiedzią złym na zło. Nie jest to postawa zgodna z nauczaniem Jezusa Chrystusa, czego wspaniały dowód mamy w dzisiejszym liście do Galatów. Nie, nie oddajmy złem za zło, nie odpowiadajmy czynem niestosownym na postawę czy czyn, który według naszej oceny w stosunku do nas nie jest przyjazny czy nie jest stosowny. Tak było za czasów Chrystusa wśród ludzi. Tam panowało w ten czas prawo zemsty, czyli odwetu ząb za ząb, oko za oko i tak dalej. Jezus Chrystus tej zasadzie się sprzeciwił i cała Jego nauka właśnie osadzona jest w przykazaniu miłości Boga i bliźniego. Nie wolno czynić drugiemu tego, co nam jest niemiłe, nawet gdyby nam wyrządził krzywdę. Dlatego w tym duchu należy Panu Bogu podziękować za to, że my, Polacy, my, którzy jesteśmy świadkami różnych cierpień, jakich doznała nasza ojczyzna i ludzie nasi w przeszłości, w czasie wojny, podchodzimy do tego z Taką wolą, ażeby na zło nie odpowiadać złem. Takim przykładem tego był list biskupów polskich do biskupów niemieckich, kiedy wyciągnęli polscy biskupi rękę w imię pojednania, nie zapomnienia przeszłości, ale przecież my musimy budować nową rzeczywistość, musimy patrzeć w przyszłość, a nie roztrząsać przeszłości i szukać jakiegoś prawa zemsty, które nie ma nic wspólnego z przesłaniem ewangelicznym. Coś podobnego nastąpiło także w ubiegły piątek w Warszawie, kiedy został podpisany ten, ta deklaracja między Kościołem grekokatolickim a Kościołem katolickim w Polsce i także Kościołem rzymskokatolickim na Ukrainie i grekokatolickim w Polsce w strukturach metropolitarnych. Przesłanie, kiedy chcemy spojrzeć na to wszystko, co było cierpieniem i niesprawiedliwością z jednej i z drugiej strony, a zwłaszcza gdy chodzi o naszych rodaków na Wołyniu, którzy bez żadnej winy ponieśli śmierć męczeńską. Nie zapominamy tego, ale chcemy budować nowe relacje między pokoleniami współcześnie żyjącymi, bo przecież te pokolenia, które teraz żyją i które się rodzą i które będą zapisywać historię dobrosąsiedzkich relacji, nie mogą żyć zasadą prawa zemsty, ale miłości Boga i bliźniego i przykazania, które jest zakorzenione w nauce Jezusa Chrystusa, czego klasycznym przykładem są słowa samego Jezusa wypowiedziane do swoich uczniów, o czym mówi list do Galatów, do Jakuba i Jana. Taka jest rzeczywistość naszego bytowania, taka jest sytuacja także w różnych naszych rodzinach. Nie prawo zemsty, ale prawo dialogu i przebaczenia, i budowania nowych relacji międzyludzkich na przykazaniu miłości Boga i bliźniego. A sędzią sprawiedliwym będzie ten, który jest Panem czasu i wieczności, życia i śmierci, przed którym staniemy wszyscy wcześniej czy później, kiedy nas wezwie na to, abyśmy dali sprawozdanie z naszego włodarstwa. A druga myśl, która dzisiaj nam się kojarzy bardzo jasno i wyraźnie z czytania ewangelicznego. Jakże pięknie jest tu opisana droga życiowa wielu ludzi, których Pan Bóg powoływał. Powoływał wprost albo powoływał przez głos sumienia. Także każdy z nas został powołany przez Pana Boga poprzez powołanie, jakie każdy z nas jako osoba rozumna i świadoma otrzymał od Pana Boga i go odnajdywał, odczytywał. Odczytując jednak to powołanie, należy podejść do tego właśnie w duchu ewangelicznego przesłania. W sposób szczególny odnosi się do tych wszystkich, którzy są uczniami Jezusa Chrystusa, którzy na Jego wezwanie wprost czy pośrednio zostawili wszystko i poszli za Nim. Ale to pójście za Chrystusem, czy to w wymiarach powołania rodzinnego, czy też charyzmatycznego, czy też kapłańskiego, musi być powołaniem konsekwentnie realizowanym na co dzień. To nie może być powołanie realizowane rozdwojonym sercem. To musi być realizacja z przejrzystą, jasno, jasną wizją własnej drogi i nie oglądania się wstecz, nie służyć Panu Bogu podzielonym sercem, żyć w strukturach na przykład hierarchicznych posłannictwa kapłańskiego czy sakramentalnego, a myślą być całkiem w innym środowisku życia, czy też myślą i sercem przebywać w rodzinnym domu i myśleć tylko o domu rodzinnym, z którego się wyszło. Ja Mam doświadczenie osobiste. Pan Bóg powołuje i daje łaskę, ażebyśmy kroczyli tą drogą, którą nam wyznaczył. Natomiast jeśli będziemy zbaczać z tej drogi poprzez to, że bardziej będziemy myśleć o naszym rodzinnym domu i, i rodzeństwie, aniżeli o własnym powołaniu i tej misji, która mamy spełniać, to znaczy, że nie realizujemy swojego powołania tak, jak nam o tym mówi dzisiejsza Ewangelia, bo dzielimy serce między Panem Bogiem a tym, co niestety już należy do przeszłości naszego życiorysu, naszej pielgrzymki ziemskiej. To nie znaczy, że mamy nie szanować rodziców, rodzeństwa, ale też, ale to znaczy, że nasza myśl i zaangażowanie ma iść w kierunku posłannictwa ewangelicznego, służenia sprawie Bożej, z szacunkiem dla tych wszystkich, którzy nas zrodzili, którzy nas wychowali i którzy nas wspomagali. Ale to nie może być tak, że mamy służyć w kapłaństwie po to, żeby tylko wspomagać rodzinę czy rodzeństwo. Jest to pomylone powołanie i także nieuczciwość ze strony rodzin i rodzeństwa, ażeby tego od kapłana oczekiwali. Mamy iść z czystym, niepodzielonym sercem drogą powołania indywidualnego, a rodzeństwo, które mamy, szanujemy i szanować powinniśmy, tylko niech każdy z nich idzie własną drogą życiową i szanuje swoje powołanie, rozwija je i buduje rzeczywistość rodzinną, ale w wymiarach swojego powołania, a nie oczekuje na to, że będzie finansowany, mówiąc brzydko, używając tego słowa, przez środowiska, które nie mają żadnego obowiązku jurydycznego ani prawnego do tego rodzaju czynów. Ewangelia dzisiejsza jest bardzo jasna i tego wszyscy w seminariach i także w strukturach zakonnych się uczyliśmy i w nowicjacie, i w seminarium i zostawiliśmy wszystko, poszliśmy za Chrystusem. Nie wiem, jaki tytuł miałby ktoś, który przynależy do rodziny kapłana poprzez siostrę, brata czy kogoś jeszcze, żeby oczekiwać ustawicznej jakiejś wsparcia. Owszem, duchowe, w nagłych wypadkach, w nieszczęściu, jeżeli ksiądz może, to oczywiście jest to jakiś rodzaj solidarności, ale nie jest to ten człowiek, który ma utrzymywać pokolenia krewnych i powinowatych. Ta mentalność, jeżeli w ogóle gdzieś istnieje, powinna zniknąć jak najszybciej, bo kapłan jest po to, aby niepodzielonym sercem służyć Panu Bogu i ludziom, do których jest posłany. To są refleksje, które spontanicznie rodzą się z tekstów dzisiejszej liturgii. Prośmy więc Pana Boga, aby każdej niedzieli teksty liturgiczne, które czytamy, były tematem naszej medytacji, naszej refleksji, naszego rachunku sumienia, nie tylko nas, kapłanów, ale także każdego z nas, którzy przynależymy do tej parafii, abyśmy zbudowani i umocowani w naszej prawości sumienia kroczyli własną drogą powołania życiowego. To są tylko małe refleksje, które spontanicznie rodzą się w oparciu o czytania liturgiczne. Każdy z was, jeśli z uwagą słuchał tych czytań, może wyprowadzić cały szereg wątków, które akurat jemu przypadły specjalnie do serca, rozwijać je i wyciągać wnioski dla własnego życia, dla realizowania własnego powołania życiowego. Bo proszę pamiętać, że każdy z nas ma indywidualne powołanie życiowe i zda rachunek przed Panem Bogiem z tego, jak je realizował, a nie z tego, jak wyglądało środowisko, w którym żył. Nie ma odpowiedzialności zbiorowej przed Panem Bogiem. Jest sprawiedli- jest odpowiedzialność indywidualna każdego z nas. Módlmy się więc o to, abyśmy we wspólnocie parafialnej w oparciu o nauczanie ewangeliczne urastali jako osoby odpowiedzialne, jako podmioty praw i obowiązków, świadome własnej godności, ale świadome także naszych obowiązków wynikających z powołania każdego z nas. O to się chcę modlić razem z wami, tego sobie i wam życzyć i tego wam życzę, abyście tę prawdę ewangeliczne przekazywali następnym pokoleniom, które w tej parafii się zrodziły i zrodzą się jeszcze i czekają także na naszą pomoc właśnie w wymiarze formacji sumienia i wartości chrześcijańskich, które są fundamentem naszego bytowania na co dzień. W tym postępowaniu, w tym sposobie bycia życzę wam wszystkim szczęść Boże.